Witajcie serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie dostarczamy Wam najświeższe informacje o aktualnych promocjach i okazjach w Waszych ulubionych sklepach. Szukamy dla Was najlepszych ofert, abyście mogli zaoszczędzić czas i pieniądze podczas codziennych zakupów. Naszym celem jest dostarczanie Wam aktualnych i cennych informacji o nowościach w sklepach oraz promocjach, z których warto skorzystać. Codziennie przygotowujemy dla Was zestawienie najciekawszych ofert, abyście mogli łatwo znaleźć to, czego szukacie. W najnowszej ofercie znalazło się wiele atrakcyjnych promocji i okazji, które mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie i skorzystacie z tych promocji, które pozwalają Wam zaoszczędzić pieniądze. Tak więc życzę Wam udanych zakupów i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi ofertami i promocjami. Czekam również na Wasze opinie i komentarze. Wasze zaangażowanie jest dla mnie bardzo ważne. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia być może na zakupach.